Zapraszamy na kolejny odcinek Prosto o gospodarce. Dzisiaj porozmawiamy o funkcjonowaniu w Polsce lokalnych grup działania. Czym są lokalne grupy działania? To oddolne inicjatywy stanowiące rodzaj partnerstwa zrzeszającego przedstawicieli lokalnych organizacji z sektora publicznego, prywatnego i pozarządowego oraz mieszkańców działających na rzecz lokalnej społeczności. Pieniądze na działania L G D zdobywają w ramach funduszy europejskich. Lokalne grupy działania można tworzyć na obszarach gmin wiejskich lub miejsko-wiejskich, ale cały obszar, na jakim działa L G D, musi liczyć co najmniej dziesięć tysięcy i nie więcej niż sto pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców.
Lokalne grupy działania to zrzeszenia różnego rodzaju podmiotów działających na rzecz lokalnej społeczności, no i także oczywiście przedsiębiorców. A sens ich powstania jest taki, że dzięki nim ma dochodzić do aktywizacji terenów wiejskich, małych miast. No taki jest sens oczywiście tego całego programu i jest on bardzo mocno wspierany przez Unię Europejską. Oczywiście różnego rodzaju środkami, które taka lokalna grupa działania może otrzymać. Lokalna grupa działania to oczywiście różne podmioty, to nie tylko przedsiębiorcy, szczególnie ci mniejsi przedsiębiorcy jednoosobowe działalności gospodarcze, ale także na przykład lokalne ośrodki straży pożarnej, koła gospodyń wiejskich, no różnego rodzaju podmioty, które aktywizują lokalną społeczność, które zrzeszają lokalną społeczność. No i chodzi o to, żeby właśnie tą aktywizację promować. Lokalne grupy działania mogą korzystać tak naprawdę z różnych środków, bo y, oczywiście mogę sobie wyobrazić to, że przedsiębiorca zrzeszony w takiej lokalnej grupie korzysta ze środków, które idą na y, zwiększenie y, efektywności energetycznej, więc to nie jest tak oczywiście, że blokują nam się inne środki, ale przede wszystkim to jest wszystko to, co jest związane właśnie z aktywizacją obszarów wiejskich. Dokładnie taka formuła tutaj funkcjonuje, to są środki przeznaczone na tego typu cele, no ale także to, co jest związane choćby z rozwojem infrastruktury i z wyrównywaniem różnic między biedniejszymi a bogatszymi częściami Unii Europejskiej, czyli oczywiście Fundusz Spójności. Czyli tak naprawdę tych pieniędzy, z których można sięgać, tych źródeł, z których można sięgać, jest naprawdę sporo.
Lokalna Grupa Działania Kraina Dinozaurów przez to, że na naszym terenie były bardzo mocno wykopaliska paleontologiczne znane na całym świecie. Jesteśmy rozpoznawalni, że wiadomo, że Kraina Dinozaurów, wszyscy wiedzą, że to jest koło Krasiejowa, koło wykopalisk. Zajmujemy się właściwie takim rozwojem lokalnym, oddolnym. Bardzo nam zależy na tym, żeby po prostu o wszystkim, co się dzieje na tych właśnie obszarach wiejskich, czyli w miejscowościach, małych wioskach czy małych miasteczkach, żeby było włączony ten lokalny aspekt, czyli żeby się po prostu mieszkańcy w to wszystko włączyli. Stowarzyszenie nasze jest takie troszeczkę nietypowe jako stowarzyszenie, bo skupiamy trzy podmioty. Do nas należą sektor społeczny, czyli te stowarzyszenia, osoby fizyczne, sektor publiczny, gminy i sektor prywatny, czyli przedsiębiorcy. To jest właśnie taki twór wielosektorowy i to nas też tak wyróżnia. Możemy też właśnie chwalić się projektami jako operacje własne, które realizowaliśmy w ramach strategii i to naprawdę bardzo ciekawe, bo pierwszym naszym takim projektem było właśnie zrobienie jak gdyby takiej inwentaryzacji na naszym terenie wszystkich organizacji pozarządowych. I poszukaliśmy po prostu te wszystkie organizacje, zrobiliśmy dla nich warsztaty, wiele informacji otrzymali. Tak samo zakupiliśmy program księgowy dla nich, więc mamy jak gdyby taką bazę organizacji pozarządowych, które pracują na naszym terenie. Do dzisiaj właściwie organizacje mogą korzystać z naszych tutaj pomieszczeń, mogą robić spotkania, mogą po prostu tutaj przychodzić i właściwie pod naszą opieką nawet wniosek pisać do innych, nie tylko do lokalnej grupy działania. Więc tak właściwie mamy taki parasol nad tymi organizacjami pozarządowymi. Następnym naszym projektem było właściwie oznakowanie Małej Panwi, bo jak wiadomo, na naszym terenie mamy rzekę Mała Panew, która też się teraz bardzo fajnie rozwija, bo bardzo dużo powstało przedsiębiorców, którzy wynajmują kajaki i właśnie można robić spływy kajakowe. Więc też mamy taką cegiełkę, bo oczywiście tak się to właściwie rozpoczęło, jak myśmy zaczynali naszą lokalną grupę działania, to właśnie jeden z naszych członków zarządu powiedział, a on kupuje kajak i będziemy pływać po rzece Mała Panew. I autentycznie przez te szesnaście lat bardzo mocno się to rozwinęło, bo mamy już, jak żeśmy liczyli ostatnio, to mamy około piętnastu firm, które się zajmują organizacją spływów kajakowych. Następny projekt, operację własną robiliśmy, to był fajny projekt, bo przewodnicy. dwadzieścia osób udało nam się wyszkolić jako przewodnicy typowo stricte naszego terenu, ale ci przewodnicy również Potrafią powiedzieć o tych wszystkich atrakcjach z województwa opolskiego, więc to nie jest tak, że tylko są na naszym terenie. A było to też takie pokłosie tego, że właściwie utworzyliśmy informację turystyczną. Chyba jesteśmy informacją turystyczną, jak sprawdzałam, jedyną jako lokalna grupa działania, która prowadzi certyfikowaną informację turystyczną. Mamy informację turystyczną otwartą wtedy, kiedy jest biuro czynne, a od dwóch lat mamy w oknie witrynę multimedialną, gdzie można wszystkie te atrakcje praktycznie zobaczyć, poczytać o nich. I to też tak zastępuje nam troszeczkę tego pracownika właśnie w weekend, bo witryna jest właściwie czynna dwadzieścia cztery godziny na dobę.
W ramach operacji własnej udało nam się otworzyć przy naszym biurze, przy naszej siedzibie ekocentrum, do którego serdecznie zapraszamy grupy zorganizowane, klasy, mieszkańców. Udało nam się zakupić szereg sprzętów edukacyjnych, dzięki którym możemy edukować głównie młodzież, ale grupy różne, lub również seniorów z zakresu edukacji ekologicznej. Szczególną uwagę zwracamy na takie, na takie wychowanie już w tym, w tym duchu ekologicznym, aby jeżeli przychodzą do nas dzieci w, w wersji takiej zabawowej, nauczyły się tej ekologii, tego życia ekologicznego i żeby to było dla nich taką normalnością, żeby wiedziały, że segregowanie to po prostu tak ma być i, i, i to, to tak, tak ma wyglądać życie codzienne.
Mimo naszej nazwy Kraina Dinozaurów idziemy w tą ochronę dziedzictwa lokalnego, czyli tą kulturę i właśnie bardzo mocno o produkt lokalny. Bardzo nam zależy na tym, żeby z naszego terenu powstały jak najwięcej tych produktów lokalnych, które możemy po prostu się pochwalić, ale które też można u nas zakupić, bo prowadzimy sklepik i stacjonarny, i online właśnie z produktami lokalnymi. Te produkty lokalne to właściwie jest pokłosie naszych projektów współpracy, które żeśmy realizowali tutaj na początku z sześcioma innymi lokalnymi grupami działania. Udało nam się właściwie wybrać te najfajniejsze produkty, które właściwie charakteryzują nas, nas, nas czy całe województwo opolskie. Nam bardzo zależy właśnie, żeby dalej jednak rozwijać ten produkt lokalny, a szczególnie te osoby, które się tym zajmują, czyli ci rękodzielnicy, te osoby, które naprawdę fajne rzeczy robią i można się tym właśnie pochwalić. No my oczywiście jako Kraina Dinozaurów mamy też dinozaury robione z modeliny, czyli jako zawieszki po prostu do kluczy. To mamy taki produkt lokalny, więc też się z tego cieszymy. Teraz właściwie na konkurs złożyła dziewczyna, co zrobiła na szydełku właśnie dinozaura jako zabawkę dla dziecka, więc jest to wiadomo, że to są takie nietypowe rzeczy. Ale mamy też z drewna, mamy pana, który robi przepiękne rzeczy, rzeźbi. Jest to deska, normalna deska taka robocza do kuchni, ale wyrzeźbiona ręcznie, więc są to naprawdę takie fajne rzeczy, warte po prostu zabrania stąd i właśnie taki wyróżnik, że coś takiego mamy tutaj. Nie?
O, a ty dzisiaj drapiesz. No to wy tak patrz.
No patrz, ale mi to tak nie wychodzi tutaj, bo tak widzisz, to tak...
A to musisz tak, musisz to wziąć tu, tak i ten.
Pokaż nam twoim jajku, jak to ten...
Widzisz, to musisz zrobić tak, no.
Aha, tak ci to wyszło. A tu zrobiłaś tak?
No widzisz.
No bo mi to tak nie wyszło, to tak?
No tu ci brakuje tamtego, tego wzorku za, zakręconego.
Jestem twórczynią ludową z dziedziny kroszonkarstwa. Zajmuję się kroszonkarstwem w sumie od szkoły podstawowej, z, z może genetycznie od mojej mamy czerpiąc wzory i całą chęć i pasję kroszonek, kroszenia jajek, czyli kroszenia kroszonek, czyli wydrapywania wzoru opolskiego na farbowanych jajkach i wydmuszkach, i na pełnych jajkach, jajkach kurzych, jajkach kaczych. Jest to moje ulubione hobby, które jest odskocznią od życia codziennego, od zawodu. Jestem pielęgniarką. Już nauczyłam syna swojego starszego skrobać, który zajmuje już też miejsca w konkursach wojewódzkich. Troszeczkę teraz przez szkołę już mniej, ale zawsze w okresie wielkanocnym z nami, z moją mamą, która mnie tego nauczyła. I siedzimy sobie wszyscy razem i skrobiemy. Dzięki twórczości ludowej, do jakiej wstąpiłam już parę lat temu, już tak oficjalnie uzyskując legitymację i, i, i zdobywając ten tytuł, w różnych konkursach brałam udział, również współpracuję z naszą lokalną grupą dinozaurów, Kraina Dinozaura, która znajduje się w Ozimku. Tutaj ta, to stowarzyszenie bardzo owocnie pracuje i szerzy, kultywuje techniki artystyczne dzieł twórców ludowych typu kroszonkarstwo, malowanie porcelany, rzeźbiarstwo i różne inne techniki, w którym bierzemy udział. Brałam dwa razy już udział w takim konkursie, w ostatnim zostałam też laureatką. Tutaj akurat nie z dziedziny kroszonkarstwa, lecz malowania porcelany, którą też maluję już od dwa tysiące piętnastego roku. Namalowałam na płytce jako podkładkę pod na przykład żaroodporne naczynia wzór opolski kwiatowy z motywem naszego ozimskiego żeliwnego mostu wiszącego. Jest to bardzo fajna pamiątka dla osób, które przyjeżdżają i zwiedzają nasze okolice tutaj gminy Ozimek i taką fajną pamiątkę mogą sobie zaczerpnąć właśnie w tej lokalnej grupie Krainy Dinozaura, która znajduje się w Ozimku.
Już w domu u nas się drapało jajka przed Niedzielą Palmową, przed świętami i to zostało. Ale z biegiem czasu człowiek zaczął tu patrzeć, tu patrzeć, zaczęła mi się podobać porcelana i te wzory z kroszonki przeniosłam na porcelanę. Próbuję te wzory gdzieś wsadzić gdzie indziej. I Kraina Dinozaurów, która zajmuje się rękodzielnikami, znalazła mnie i oni zrobili taki projekt, żeby swoje rękodzieła pokazać. I już brałam teraz drugi raz udział w takim projekcie, gdzie przeszły moje prace i musieliśmy tam parę i kilkanaście zrobić. Dlatego pierwszy raz robiłam jajko gęsie drapane, to był mój wzór mojej, mojej twórczości. A drugi wzór zrobiłam jako Kraina Dinozaurów, zrobiłam malowane torby z tkaniny do, na zakupy, ale ręcznie malowane i wsadziłam tu tego dinozaura wzorem opolskim. Zrobiłam ich dosyć dużo, ciemne, ale zrobiłam też i jasne, żeby ten wzór połączyłam wzorem opolskim, dlatego że jestem tą twórczynią i ten wzór opolski od lat bardzo dawnych jest na Opolszczyźnie bardzo tradycją tego naszego regionu. Dzięki tej Krainie Dinozaurów te nasze prace oni promują i my mamy z tego dochód, z tego, z czego się bardzo, a bardzo cieszymy. Dzięki tego, co my posiadamy w sobie, dzięki temu rozszerza się to i znaleźli nas ludzie, którzy wiedzą o nas wszystko, bo tak najpierw żeśmy byli ukryci, a teraz powstały i jakieś broszurki, i książki, gdzie ludzie dzwonią do nas i znaleźli nas i jesteśmy teraz znani dzięki tej Krainie Dinozaurów.
Lokalna grupa działania Kraina Dinozaurów wydała kolejny, drugi raz już katalog produktów lokalnych, zwany Dobre bo Lokalne, z pamiątkami tutaj i dziełami rękodzielników. Charakteryzuje się ta broszurka tym, że przede wszystkim można znaleźć każdego rękodzielnika z adresu, numeru telefonu oraz paru zdjęć rzeczy, które dany twórca tworzy. To są dzieła mojej mamy Renaty Janik, która maluje porcelany, torby z drewna. Tato wykonał taką uryćkę malowaną wzorem opolskim przez mamę oraz mamy kroszonki i bombki. Tu są moje dzieła, właśnie kafelka, za którą również dostałam certyfikat rękodzielnika, kafelka z mostem żeliwnym tutejszej ziemi.
Uważam, że naprawdę lokalne grupy działania wiele zrobiły, że właśnie zmobilizowaliśmy całą społeczność, bo my mamy na przykład w naborach, które organizujemy, mamy dodatkowe punkty za to, że przedsiębiorca włączy się w, w daną społeczność, czyli na przykład przedsiębiorca działa, prowadzi swoją działalność w danej miejscowości, to on musi wyjść do tych stowarzyszeń, do osób fizycznych, do Rady Sołeckiej, sołtysa i porozmawiać z nim, co by mógł on wnieść dla tej społeczności. Więc nam się to udaje po prostu, że jednak po prostu ci przedsiębiorcy wiedzą, że są tacy społecznicy, którym zależy na tym rozwoju lokalnym, a oni właściwie swoją pracą, a niejednokrotnie po prostu też i finansowo wspomagają te organizacje. Mamy dwie restauracje doposażone, czyli restauracje, które zostały uruchomione. To jest właściwie kropla w moru, morzu potrzeb tego, co ten przedsiębiorca potrzebuje, ale my mamy tą satysfakcję, że jednak mogliśmy po prostu uczestniczyć w tym procesie, bo mamy tutaj właśnie restaurację w Ozimku, przy właśnie w Muzeum Hutnictwa, czy w Zębowicach, gdzie taka regionalna restauracja została utworzona.
Tutaj były tereny huty, do góry jest Muzeum Hutnictwa, a na dole tutaj w tych piwnicach wpadliśmy na pomysł, żeby otworzyć restaurację. Jak widać, wnętrze tutaj jest dosyć fajne. Potrzebne były pieniądze na, na otwarcie, na rozkręcenie tutaj tego biznesu i składaliśmy wniosek do L G D o częściowe dofinansowanie. Jak otwarliśmy tutaj restaurację, to mieliśmy tylko tą salę tutaj i drugą salę za nami. A z czasem otwarliśmy kolejną scenę, na której odbywają się różne koncerty znanych wokalistów. Planujemy otwarcie do góry pokoi, noclegów. Środki są ciągle potrzebne na, na realizację, na otwieranie kolejnych ciekawych pomysłów, które, które mamy w planie. Także w przyszłości miejmy nadzieję, że będziemy jeszcze wnioskować o jakieś dofinansowanie i myślimy, że część pieniędzy zostanie nam przyznane.
Lokalne grupy działania działają oddolnie, a to znaczy, że decyzje podejmowane są w oparciu o zaangażowanie i uczestnictwo mieszkańców. W ten sposób to sami mieszkańcy dbają o rozwój własnego regionu, promują go, wykorzystując lokalne zasoby i tworzą lepsze warunki życia dla wszystkich.